Odtwarzacze sieciowe zdecydowanie są na fali wznoszącej. Łatwy dostęp do plików zapisanych na dysku, serwisy streamingowe w zasięgu dłoni czy różne możliwości połączeniowe sprawiają, że coraz więcej miłośników dobrego brzmienia sięga po takie urządzenia. A wy? Korzystacie z nich? Jeśli tak, napiszcie, które funkcje są dla was szczególnie przydatne, a których brakuje wam najbardziej. Ciekawe, czy nasz dzisiejszy bohater będzie mógł się pochwalić dostępnością każdej z nich. A jeśli nie korzystacie, po prostu zostańcie do końca. Jest szansa, że po obejrzeniu tego materiału zaczniecie. To dlatego, że dzisiaj mam dla Was wyjątkowo ciekawy streamer od marki, którą możecie już całkiem dobrze kojarzyć, bo ostatnio często pojawia się na naszym kanale. Chodzi o HiFi Rose. Koreańczycy z południa szturmem wbili się na rynek ze swoją ofertą zaawansowanych technologicznie odtwarzaczy i wzmacniaczy. Jeśli chcecie poznać ją lepiej, w wolnej chwili rzućcie okiem na nasz film. Link do niego wyświetla się właśnie na ekranie. Tymczasem zaczynajmy. Ja mam na imię Janek i zapraszam Was na prezentację odtwarzacza sieciowego Rose RS150B. Jeśli śledzicie nasz kanał, to pewnie pamiętacie lub po prostu wiecie, że kluczowy wpływ na brzmienie systemu mają końcówka mocy i kolumny. Mimo to roli streamera nie można bagatelizować. W końcu im lepszej jakości sygnał trafi do wzmacniacza, tym lepszy będzie ostateczny efekt. I w tej materii RS150B radzi sobie doskonale. Zapewnia świetną rozdzielczość i głębię dźwięku, bez cyfrowego nalotu i poczucia okrojenia z detali. Tu wszystko jest na swoim miejscu, podane z prawdziwie audiofilskim zacięciem. Możecie więc liczyć na sporą porcję smaczków i szczegółów, ale bez przesunięcia w stronę nadmiernej analityczności. Muzykalność wciąż stoi na bardzo wysokim poziomie, co w przypadku źródeł cyfrowych nie zawsze jest oczywistością. To wszystko w połączeniu z rozległą sceną buduje świetną imersję. Kiedy słuchałem różnych zestawów, do których podłączałem RS150B, w mgnieniu oka zapominałem, że mam to robić krytycznie. Realność dźwięku po prostu porywała mnie ze sobą i niemal mechanicznie włączałem kolejne utwory. Myślę, że to całkiem dobra rekomendacja. W każdym razie, gdybym miał jakoś scharakteryzować samego Rose'a, powiedziałbym, że jest niemal perfekcyjnie naturalny z bardzo, ale to bardzo lekkim wychyleniem w stronę detali.
Skoro powiedziałem już, że najwięcej zależy od wzmacniacza i kolumn, wypadałoby chyba coś polecić. Mnie najbardziej spodobało się połączenie RS150B plus wzmacniacz RA180 plus kolumny podłogowe Bowers & Wilkins 702S3. Cóż, rzadko słyszy się dźwięk o takiej dokładności i obecności. Tak, to chyba dobre słowo, bo rzeczywiście czułem się dosłownie zanurzony w muzyce. I to bez nadmiernej, męczącej góry, o co w sumie zadbały 702S3. Link do naszego materiału o nich właśnie wyświetla się na ekranie. Jeśli chodzi o inne propozycje, to z czystym sercem mogę polecić także wzmacniacze Luxmana czy wyższe modele Yamahy, jak na przykład AS2200 czy AS3200. Jeśli chodzi o kolumny, osobiście pozostałbym przy 702 trzeciej generacji, albo chociaż przy czymś o podobnej naturalnej, klarownej sygnaturze. Tak, żeby w pełni wykorzystać rozdzielczość i czystość sygnału dostarczanego przez RS150B. Natomiast jeżeli wolelibyście trochę więcej ciepła, to możecie iść w coś od Proaka, na przykład Response DT8. Z tymi skrzynkami dostaniecie naprawdę spory ładunek energii i gęstego, dociążonego dźwięku. Jak już pewnie zdążyliście zauważyć, pod kątem designu RS150B jest na wskroś nowoczesny. Przedni panel to po prostu ogromny ekran dotykowy o przekątnej niemal 15 cali. Co najlepsze, możecie swobodnie aranżować i zarządzać tym, co jest na nim wyświetlane. Od okładek płyt z serwisów streamingowych po całkiem efektowne animacje rozmaitych wskaźników. Wcześniej mówiłem o połączeniu RS150B ze wzmacniaczem RA180. Wizualnie ten zestaw może nie przekonywać każdego, bo wzmacniacz jest inspirowany stylistyką retro. Ale jeśli na ekranie streamera wyświetlicie czarujące wskaźniki, będzie widać, że to urządzenia z tej samej high-endowej bajki. Można więc powiedzieć, że RS150B jest w pewnym sensie kameleonem, który łatwo dopasuje się do waszego wnętrza. Tym bardziej, że jego obudowa jest dość neutralna. Ot solidny aluminiowy blok z dużym logotypem producenta na górnej ściance. Do tego dostępny w dwóch wariantach kolorystycznych: czarnym i moim zdaniem nieco ładniejszym srebrnym. Jeśli chodzi o jakość wykonania, to po prostu świetnie koresponduje ona z półką cenową urządzenia. Nawet dołączony do zestawu pilot Bluetooth budzi zaufanie nie tylko solidną, ale i przemyślaną konstrukcją. Okej, to jeszcze rzut okiem na złącza. Patrząc od lewej strony na tyle obudowy znajdziecie wejścia AES/EBU, HDMI ARC, wyjścia AES/EBU oraz 2 i 25 z oznaczeniami, co możecie do nich podłączyć, oraz wejście USB typu B i USB-A na dongla z Wi-Fi albo Bluetoothem. W dolnym rzędzie umieszczono po jednym wejściu i wyjściu koaksjalnym i optycznym, wejście liniowe RCA, wyjście analogowe zbalansowane i niezbalansowane oraz port HDMI, USB-C, dwa USB 3.0, slot na kartę microSD i złącze Ethernet. Moim zdaniem może i wygląda to nieco chaotycznie, ale zdecydowanie da się przyzwyczaić do tego układu. Najważniejsza jest w końcu funkcjonalność.
Okej, zajrzyjmy do tego rogu obfitości. I to dosłownie, bo Rose RS150B jest wręcz naszpikowany rozmaitymi funkcjami. Do tego stopnia, że jeśli lubicie bawić się różnymi opcjami, sprawdzać, testować, to możecie przepaść na kilka dni. Więc tak na wszelki wypadek uprzedzam. Zróbcie zapasy i pamiętajcie, że sen jest naprawdę ważny. Dobra, od czego by tu zacząć? Może od Rose OS. To w końcu podstawa działania tego streamera. I co tu mogę w sumie powiedzieć? System jest naprawdę przejrzysty i łatwy w obsłudze, choć na początku możecie być nieco przytłoczeni mnogością opcji i ikon, bo całkiem sporo zobaczycie ich na ekranie głównym. Na szczęście dacie radę łatwo zredukować ich liczbę albo wymienić te, których nie planujecie używać, na przykład odnośnik do radia internetowego, na te, które będą Wam bardziej przydatne. Wystarczy, że wejdziecie w ustawienia i wprowadzicie zmiany w sekcji Display. Tam też możecie spersonalizować m.in. wygląd ikon czy widgetu odtwarzacza, sposób wyświetlania godziny i wybrać wspomniane już wskaźniki. Jeśli chodzi o sterowanie, do dyspozycji macie też aplikację Rose Connect, która również staje na wysokości zadania, zwłaszcza w zakresie integracji z serwisami streamingowymi. Żeby aktywować tę funkcję, po prostu wybierzcie odpowiednią opcję ze znajdującej się na dole ekranu listy. Na przykład Tidala. Powyżej zobaczycie swoje miksy, playlisty czy polecane dla Was utwory. Zwróćcie też uwagę, że na liście odtwarzania obok utworów znajduje się informacja o tym, czy jest dostępny w jakości MQA. Oczywiście RS150B w pełni dekoduje ten format. Kolejną ciekawą opcją jest RoseTube, czyli ekskluzywna aplikacja HiFi Rose, z której poziomu nie tylko posłuchacie muzyki, ale też obejrzycie klipy i różne materiały wideo z YouTube'a. Oczywiście bez reklam. Za to ze specjalnymi algorytmami od HiFi Rose, które podsuną Wam jeszcze lepiej dopasowane treści. Jak już pewnie się domyślacie, RS150B wspiera dekodowanie wideo i to w jakości 4K. Sygnał możecie przesyłać właśnie z RoseTube'a oraz z zewnętrznego nośnika danych. Na razie nie ma jednak opcji korzystania z serwisów streamingowych wideo, ale to kwestia, którą da się rozwiązać jedną aktualizacją. Oczywiście jeśli HiFi Rose zdecyduje się na taki krok. To teraz przejdźmy do tego, co lubimy najbardziej, czyli słuchania muzyki. RS150B daje łatwy dostęp do najważniejszych aplikacji, jak na przykład Spotify, Tidal, Qobuz czy Apple Music. Ponadto macie oczywiście możliwość korzystania z dysków sieciowych i standardowych. Z kolei Rose Radio otworzy przed Wami dostęp do przeróżnych stacji z całego świata. I jest jeszcze jedna funkcja, taka z tych mniej oczywistych, czyli zgrywanie płyt CD. Wystarczy, że podłączycie zewnętrzny odtwarzacz przez USB, czyli Rose RSA 720 i możecie utrwalić swoją kolekcję w formie cyfrowej. A tak prezentuje się specyfikacja Rose'a RS150B.
Pasmo przenoszenia zawiera się w przedziale od 20 Hz do 40 kHz. Układ DAC to SS Sabre S9038 Pro. Obsługiwane formaty plików to m.in. AAC, FLAC, MP3, WAV, WMA, AIF, DSD do 512 i MQA. Całkowite zniekształcenia harmoniczne są nie większe niż 0,2%, ma 43 cm szerokości, 13 cm wysokości i 31 cm długości i waży 13 kg. Po więcej szczegółów po prostu zajrzyjcie na naszą stronę. Tam łatwo znajdziecie interesujące Was informacje. Najwyższa pora podsumować ten odcinek. Dla mnie Rose RS150B to po prostu róża bez kolców. Ma mnóstwo zalet i w zasadzie żadnych wad. Świetne, szczegółowe i realistyczne brzmienie, nowoczesny, choć w miarę uniwersalny design z opcją dostosowania go do swoich potrzeb, intuicyjnie prosty system operacyjny, który stwarza mnóstwo opcji personalizacji. Do tego dorzućmy rozbudowaną funkcjonalność. Od serwisów streamingowych, przez dyski sieciowe, po aplikację RoseTube i możliwość oglądania materiałów wideo. Ponadto szereg obsługiwanych plików i formatów muzycznych ze szczególnym uwzględnieniem DSD 512. To wszystko sprawia, że RS150B doskonale sprawdzi się w roli bycia centrum domowej rozrywki, nawet u najbardziej wymagających odbiorców. No dobra, a co wy myślicie o tym urządzeniu? Widzielibyście je w swoim systemie audio? A może macie to szczęście i już korzystacie z niego we własnych czterech ścianach? Napiszcie w komentarzach. Tam możecie też zostawić wasze propozycje tematów na kolejne materiały. Przypominam jeszcze o subskrypcji naszego kanału i o stronie tophifi.pl, gdzie chętnie dzielimy się wiedzą i informujemy o najciekawszych promocjach. To tyle, co dla Was przygotowałem na dzisiaj, ale widzimy się niedługo. Do zobaczenia.